Siemaneczko, z tej strony kapitan Karmelek. Bardzo was przepraszam, że tak długo nie nagrywam. Wiem, że to już was nudzi, że cały czas to mówię, ale no dobra, no dobra, proszę, wybaczcie. Ja tutaj sobie dzisiaj zrobię domek, przynajmniej spróbuję. O, jej, trzynasty level. Cześć, kurczaczki. Komuś z was. Dobra, nikogo nie ma. Zabrałem pochodnie. Gdzie są te głupie pochodnie? Ech. Aha, przecież nie miałem nic w ekwipunku. Pochodnie? Co się tutaj tnie? Ech, wa. Dobra. Moje kurczaczki. Nie musicie się niczego bać. Jestem ciekaw, gdzie wieśniaki. Hmm, tu... Która jest teraz w nocy? Nikogo nie ma. Skraftuję sobie łopatę, właśnie, chciałem łopatę sobie zrobić. Dużo drewna będę musiał zrobić. No dobra, na razie mam trzydzieści sześć. Zrobię drzwi. Bruk, może mi się też trochę przyda. Um, co by jeszcze mi się by tam przydało? Aha. Albo węgiel. Niedługo spróbuję zrobić płot. Wow. Tylko jakąś trzcinę. Albo piasek, żeby było brudne. Zrobię z bruku sobie łopatę. Mam patyki? Pat... E. E. Patyk. Jak to się tu... Aha, tak. Tak. Kamienna łopata. Jak będę sobie to robił. A szkieleciora widzę. Hmm.
A myślałem, że już do mnie pójdzie. Jest, ja go słyszę cały czas. Gdzie jesteś? Synu zombiaka. Czy to się kiedyś skończy? A, ej. Mm. Ja, tak, słyszę ciebie. Słyszę. Nie musisz się chwalić. Jej, robi się dzień, robi się dzień, robi się dzień, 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 dzień chyba. Robi się dzień. To tamten mnie atakował, czy który? Gin. A ten najlepiej jeszcze. Czy ja dobrze? Czy tam jest creeper? Nie, tyle widzę. Spoden mi tylko brakuje. Fajnie byłoby, jakbym miał żelazny. Jeszcze. No tak, pal, pal, nie, nie, nie. Tak, palcie się, palcie, palcie. Palcie mnie. Wy niedouczeni. Wy niedouczeni, no nie wiem co. Wychodzić czy nie wychodzić? Tak, ta góra będzie się absolutnie nadawała. Jej, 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 jej. Hm. Jaki on by mógłby być?
Ja jednak bym jeszcze go trochę zrobił innym. No to sobie wymyśliłem miejsce dobre. Trochę bliżej. Tak, tu. Jej. Glina, nie mówcie. Tak, to glina, moja największa glina. Koniec. Glina, glina, glina. Jej, uwielbiam glinę. Nie, nie wiem, czy wiecie, ale ja uwielbiam zbierać glinę. Ja jestem jej kolekcjonerem. Dzień dobry, nie wiem po co tutaj... Co? Wy możecie... A ty skąd? A! Creeper! O ty niedołęgo. O ty, jak ja ciebie... No tak, podejdź do mnie. Tak. No podejdź do mnie. Ty potworze. Mój panie zielony ogórku. No, i kto mi tutaj coś zrobi? Jezu, jaki słaby. Jakiś creeper jeszcze się nie czepia albo ktoś inny? A więc dobrze. Tak. Chciałbym, żeby to było mniej więcej o tak, tak, tak. Voila. Mm. Voila i gotowe. Tak, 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 tak. To było tak, tak. Um. Trochę jeszcze dalej, dalej, dalej. Tak.
Tutaj tu ziemi mam dużo, więc sobie jedna rzecz zrobię. Tak, posatykam, a co tam? Tak, ładniutko. Hmm. Jeszcze troszeczkę tutaj. Tak, tak, tak. No, po prostu jak na zawołanie. Tak, mam tu ładne. Ładnie tutaj zrobione wszystko. Zetnę sobie trochę. Tak, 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 tak. Tak, tak. Dobrze, że w sumie jestem przy takim terenie. Mam wszystkiego pod dostatkiem. Drzewa, piasek, trzciny. Chociaż kiedy indziej będzie potrzebne to na... Dobrze, zrobiłem rzeczy za chwilę. Jezu, już mam jeden stack pełny. A, aha, dobra, fajnie. A, jestem mały, tak. Bez łopaty to... Dobra. Dużo nasion, jak dam je sobie swoim kurczaczkom. Jak ja zaklinam ciebie kwiatku. Ta, ta, ta. Tutaj. Koniu, co ty tutaj chcesz? Jezu, koniu, koniu, koniu! Ogarnij się! Konie są nieogarnięte.
A za ciebie dostanę levela, zabiję ciebie pułapką. Te jak ja ciebie. Tak. Jej, level. Koniki sobie za chwilę pozabijam. Jednego sobie zostawię, albo parę, żeby mógł w każdej chwili trochę oswoić. Nie wiem, dla białe są trudno oswajalne. Powiedziałem to na jednym filmiku z Minecrafta. Drzewo jakieś, wow, na wyspie. Przeklęta wyspa. Wow, ale fajna malutka wysepka. Ale mam fajny pomysł, jedną rzecz za chwilę. Tak, tak, tak. Cześć, kałamarniczki. Niech jakaś sobie tutaj wpłynie od razu. Co nie? Zaprzyjaźnimy się. Zaprzyjaźnimy się. <laughs> Nie! Ty kałamarnico! Nie lubię ciebie, bo ty mnie nie lubisz. Tak. Tak. Zaprzyjaźnimy się. Ha! I już nie wypłyniesz. Moja kałamarnica Stefek. Tak, Stefka mam. Mam Stefka. Dom. Dom. Teraz tylko się skupiam na domu, domu i domu. Ech, tylko nie pamiętam, gdzie to było. A, tutaj. Podłoga. Najpierw zrobię sobie podłogę. E, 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 e. Niedługo pójdę sobie trochę drewno zrobić. A, no widzicie, jak to się szybko kończy. Za chwilę to już nie będę miał tego włączyć. <laughs> Jak ja zaklinam ten kwadratowy świat, ten świat stworzony przez Nocza. Nie pamiętam, jak ma nazwisko, poza tym to jest nieistotne już imię. Jej. Jezus Maria, no.
Już się świeci, uciekać, uciekać. No. Do mojego domu na sprinterze. E, e, e. Dobrze. O, widzę, że już wzrośliście. Cześć. Co tam u was? La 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 la. Aha, glina. A jak to się robiło? A jak to... Nie, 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 jak to się robiło? Bo bloczki glinowe zbierać. Tak, chcę. Tak. Nada się stworzyć, co nie? Chyba. Tak? Ja no. No, no, no. Nie, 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 nie. Że dlaczego? O co w tym kurczę chodzi? Kurczę, blatkę chodzi. Dobra, chickenki, gdzie jesteś? A tu jesteś. Kuba. Kuba, schodź, schodź. Ech. Dobra. Mam skórę czy nie? E, gdzie to, gdzie to, gdzie to? Pióro. Wow. Strzała. Wow. Ała. Coś mnie uwiera w stopę. Mm. Nie, chyba już się kończę. Skończę czy nie? Ja już skończę czy nie? Bo ja nie wiem. Tak. Nie to, aha. Żadne jak zwykle. Tak, chodźcie do mnie. Do mnie, do mnie, do mnie. Tak, ładnie. Tak. Jak to, aha. Ja się z wami ziemię, ja się z wami żegnam, ziomy. Pa, do zobaczenia, pa, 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 pa.